Witajcie, z tej strony Duszpasterstwo Akademickie Beczka. Znajdujemy się w tej chwili w prawdziwym klasztornym karcerze. Jest to miejsce, które na przestrzeni dziejów służyło do karania tu bardziej zakonników, którzy zarówno trochę nagrzeszyli, jak i sprawiali problemy swoim przełożonym. Trochę przewrotnie wpadliśmy na pomysł, aby właśnie w tym miejscu nagrać serię rekolekcji adwentowych, które będą opowiadały o najważniejszych świętych dominikańskich nie do końca przewrotnie, dlatego, że karcer należy w tej chwili do, do nas, do beczki, a o świętych dominikańskich dlatego, że mamy w tym roku wielki, wspaniały jubileusz 800-lecia naszego zakonu, a zatem dlatego właśnie ze świętymi znanymi bardzo i mniej znanymi chcieliśmy przeżyć ten adwent, ze świętymi dominikańskimi. Codziennie będziemy publikować nagrania w których będziemy opowiadać o świętych dominikańskich, tych bardziej znanych jak święty Tomasz Zakwinu czy święty Dominik, jak i mniej znanych jak chociażby święta Katarzyna Delrici. Bardzo serdecznie zapraszamy Was na przeżycie, do przeżycia Adwentu razem ze świętymi dominikańskimi w klasztornym i beczkowym karcerze.